Na gniew, krzywdę i przebaczenie. Wybieram Ciebie. Tak właśnie wybraliście siebie, Joanno i Pawle. Tak też od teraz będziecie ze sobą żyć. Pamiętajcie, że każdy z Was jest wolną jednostką, której indywidualizm musi pozostać ważny dla tej drugiej osoby. Bądźcie dumni ze swoich osiągnięć, wspierajcie się nawzajem w dobrych i złych czasach. Na zakończenie dzisiejszej ceremonii opowiem Wam wszystko, co wiem o miłości, słowami Neila Gaimana. Wszystko, co mam Wam do powiedzenia na temat miłości, to nic. Tylko tyle, że ten świat jest skomplikowany, że w nocy kryją się potwory, rozkosz oraz ból. A jedyna rzecz, która sprawia, że jest dobrze, czasami, to wyciągnięcie ręki w ciemności i znalezienie drugiej, którą można uścisnąć, aby nie być samotnym. To nie pocałunki albo nigdy tylko pocałunki. Raczej to, co one oznaczają, że ktoś cię wspiera, że ktoś zna twoją najgorszą stronę i nie jest po to, by cię ratować, ani nie wzywa posiłków, by ocalić samego siebie. To nie dwie odłamane połówki, które łączą się w jedno. To światło z odległej latarni, które prowadzi was bezpiecznie do domu, ponieważ dom jest tam, gdziekolwiek jesteście razem. Więc wszystko, co mam wam do powiedzenia o miłości i małżeństwie, to nic. Jak książka bez stron lub las bez drzew, ponieważ są rzeczy, których nie możecie poznać, zanim ich nie doświadczycie. Ponieważ żadna wiedza nie przygotuje was na radości i udręki. Ponieważ żadna inna miłość ani żadne inne małżeństwo nie jest jak wasze. I jest to droga, którą możecie poznać wyłącznie nią idąc. Taniec, którego nie można się nauczyć. Piosenka, która nie istnieje, zanim nie zaczniecie jej wspólnie śpiewać. A ponieważ wyciągnęliście rękę w ciemności, nie mając pewności, czy ktoś jest po drugiej stronie, i wasze dłonie się spotkały, i żaden z was już nigdy nie będzie samotne, i to wszystko, co wiem o miłości. Drodzy goście, dziękuję, że uczestniczyliście w tej wyjątkowej ceremonii. Myślę, że każdy z was przypomina sobie teraz jakiś szczególny moment związany z waszą ukochaną osobą. Jeżeli możecie, proszę podzielcie się z tą osobą kilkoma ciepłymi słowami tuż po ceremonii. Niech to będzie dzień pełen miłości i radości, którą widzimy w naszej parze młodej. Już za chwilę zaproszę Państwa na wspólny toast w miejscu wesela. Chciałabym jeszcze poinformować Państwa, że w związku z tą wyjątkową sytuacją, w jakiej się znaleźliśmy, będzie to prawdopodobnie pierwszy ślub i wesele, podczas którego nie ustawi się długa kolejka do życzeń.
Także nie musicie się w tym celu spieszyć. I myślę, że para młoda z przyjemnością z każdym z Was z bezpiecznej odległości wymieni porozumiewawcze spojrzenia. Także spokojnie, nie będzie dzisiaj kolejki. Moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak powitać nowożeńców brawami. Joanna, czy bierzesz Pawła za męża i ślubujesz mu miłość, wierność i uczciwość, póki śmierć was nie rozłączy? Biorę.
Ja, Joanna, daję Ci, Pawle, tę obrączkę jako znak naszej miłości, zaufania i małżeństwa. Obiecuję troszczyć się o Ciebie bardziej niż o innych, dawać Ci moją miłość, przyjaźń i wsparcie oraz szanować i uwielbiać Cię przez całe nasze wspólne życie.
Pawle, czy bierzesz Joannę za żonę i ślubujesz jej miłość, wierność i uczciwość, póki śmierć was nie rozłączy?
Biorę. Ja, Paweł, daję Ci, Joanno, tę obrączkę jako znak naszej miłości, zaufania i małżeństwa. Obiecuję Ci troszczyć się o Ciebie bardziej niż o innych. Dawać Ci moją miłość, przyjaźń i wsparcie oraz szanować i uwielbiać Cię przez całe nasze wspólne życie.
Ogłaszam was teraz mężem i żoną, możecie się pocałować. Zapraszam teraz Państwa młodych i świadków do podpisania pamiątkowego aktu ślubu.
Asiu, w tym szczególnym dla nas dniu pozwól, że jeszcze raz podziękuję Ci za wszystkie rzeczy, za które będę Ci dziękował do końca życia, do końca moich dni. Nie mów dziś nie trzeba, gdyż trzeba, bo każda, nawet najmniejsza błahostka w naszym życiu jest dla mnie cudem naszej miłości. Dziękuję Ci za bezmiar cierpliwości, którym napędzasz mnie do działania, jak 50 Hz w gniazdku elektrycznym, który zasila nasz elektroniczny świat. Dziękuję za Twój spokojny oddech każdego poranka, w którym uwielbiam się wsłuchiwać, nim wyjdę do pracy. To nim codziennie wzbudzasz ten obwód rezonansowy do generowania pozytywnych wibracji. Dzięki Ci za miłość i rozsądek, które w sobie masz. To one dodają nam siłę i chronią nas przed zakłóceniami dochodzącymi do nas przez nie zawsze różowe szumy codzienności. Przez te 5 lat dostroiliśmy się niczym cewka i kondensator w obwodzie LC, uzyskując maksimum dobroci Q. Obiecuję Ci, kochanie, chronić Cię przed zwarciami, przeciążeniami oraz szkodliwymi skokami napięcia. Obiecuję dbać o naszą pierwszą harmoniczną, byśmy czysto i dźwięcznie nieśli sygnał naszej nadziei dla wspólnego, lepszego świata, który chcę, byśmy pozostawili po sobie. Kocham Cię, bądź przy mnie. Na zawsze.
Mogę prosić o obrączki? Jeżeli pani się stresowała, to teraz para młoda się zestresuje jeszcze bardziej. Pozwolę sobie zacytować Tolkiena. Taki już mamy zwyczaj, że w chwilach wzruszenia uciekamy się do błahych słów i mniej mówimy niż czujemy. Boimy się powiedzieć za dużo. Dlatego brak nam właściwych słów, gdy nie wypada żartować. Jednak dzisiaj Joanna i Paweł nie boją się powiedzieć sobie za dużo. I już za chwilę złożą sobie osobistą przysięgę małżeńską.
Będzie ciężko. <laughs> Pawle, stoimy dziś przed rodziną i przyjaciółmi.
Ktoś to pisał dzisiaj. Znaczy swoje.
Otaczają nas wspaniali ludzie. <laughs> Jednak spośród wszystkich ludzi, których znam, ty jesteś z nich najlepszy. Kocham w tobie wiele cech. Cierpliwość, spokój, pogodę ducha, ciepło. Wdzięczna jestem za to, że mnie kochasz, mimo że nie jestem najłatwiejszą osobą, z którą się żyje. Kochasz mnie mimo moich wad, a co więcej, lubisz mnie nawet wtedy, gdy nie lubię samej siebie. Chciałabym obiecać ci, że będę lepszą przyjaciółką, partnerką, a od dzisiaj żoną. Miałam wytrzymać ból. Ale jest coś, co chciałabym ci obiecać najbardziej. Chciałabym obiecać ci czas. By dawać ci go jak najwięcej, bo wiem, że mamy go tak niewiele. Gdybym mogła się cofnąć w czasie, to pierwsze, co bym zrobiła, to wróciłabym do dnia, w którym się poznaliśmy. Pobiegłabym do twojego mieszkania i obudziła cię w środku nocy i powiedziała ci: cześć. Nie wiem, czy mnie pamiętasz dzisiaj, ale poznaliśmy się i jeszcze tego nie wiesz, ale za kilka miesięcy poznamy się bliżej, zakochamy się w sobie, stworzymy dom, weźmiemy ślub i będziemy mieli stado kotów. Jeszcze o tym nie wiesz, ale będziemy bardzo, bardzo szczęśliwi. A to wszystko jest tylko kilka miesięcy przed nami. Powiedziałabym ci jeszcze, że przyszłam, bo chciałabym odzyskać te miesiące bez ciebie. Żeby nie musieć czekać. Żeby nie musieć czekać żadnego tygodnia, żadnej godziny. A jeśli to za wielka prośba, to chciałabym nawet te 5 minut, zanim wezwałbyś policję, że jakaś lunatyczka budzi cię w środku nocy. Ale nie mogę cofnąć tego czasu i nie mogę odzyskać tych chwil bez ciebie. Dlatego dzisiaj obiecuję ci mój czas. Czas wypełniony wspólnymi chwilami, miłością i może trochę większą liczbą kotów. Czas wypełniony tobą.
Szanowni goście, rodzina i przyjaciele, bardzo przepraszam, bo jestem trochę stremowana. Generalnie potrafię mówić do większej liczby osób, ale dzisiejsza uroczystość i w dodatku to, co córka mi zgotowała, no był tak ciężki cios, że no, troszeczkę się stremowałam. Chciałam powiedzieć, że no, czuję się bardzo zaszczycona tym, że mogę w imieniu rodziców powiedzieć parę słów. Ale nie chciałabym, żeby to zabrzmiało jakoś patetycznie, ani banalnie, tylko raczej naturalnie. No więc będzie trochę o was. Moja córcia nazywana była w dzieciństwie Asikiem <laughs> albo Asią i była dziewczynką taką bardzo samodzielną. Powiem, że tak samodzielną, że sama nauczyła się czytać i pisać, mimo że mama była nauczycielką polskiego, bo to akurat widocznie nie przeszkadzało. Jest bardzo wrażliwą młodą kobietą, ale drażliwą także. Więc to ostrzeżenie dla Pawła, <laughs> ale pewnie już to poznał, tak? Jeśli chodzi o Pawła, no to powiem, że zrobił na mnie najpierw piorunujące wrażenie. Po pierwsze, kiedy żeśmy się poznali, to nie przestraszył się, nie uciekł. Dzielnie odpowiedział, jak ma na nazwisko, a o to pytałam. Drugie pytanie, które zadałam Asi o Pawła, to było chyba, nie wiem, w operze byliście albo w teatrze, to zapytałam się, czy wie, co to jest antrakt. Wiedział. Jak wiedział, to znaczy jest w porządku. I akceptacja była z mojej strony w 100%, a w tej chwili mogę powiedzieć, że to jest naprawdę mężczyzna marzeń. No nie chcę powiedzieć, żebym go odbiła, prawda, gdybym była młodsza, ale nigdy nie wiadomo. Gdyby była <laughs> taka możliwość. Po prostu Paweł jest naprawdę świetnym człowiekiem, doskonale wychowanym przez rodziców, ułożonym, uprzejmym, życzliwym, pomocnym. Nigdy mi niczego nie odmówił, najwyżej powiedział, że nie ma czasu, no ale to tak nie ma czasu. Najczęściej jednak staram się pomóc. Uważam, że dobrali się. Jestem no, bardzo szczęśliwa, że wreszcie podjęli decyzję o małżeństwie. Ja nigdy nie naciskałam, <laughs> ale Ale były różne takie momenty. I myślę, że no tylko tego szczęścia w małżeństwie mogę wam życzyć, jak najwięcej tego szczęścia, bo do tego ludzie dążą, tak? Dla mnie szczęście to jest dobro, prawda i piękno. Jeśli to potraficie połączyć w taki sposób, że no na przykład patrzycie na piękno wewnętrzne, piękno duszy, nie piękno zewnętrzne, jak patrzycie, jak mówicie sobie zawsze prawdę, jesteście szczerzy wobec siebie, no to to małżeństwo może być bardzo udane. Nie chcę powiedzieć doskonałe, tak? <laughs> Ale tego doskonałego małżeństwa bym wam życzyła jak najżyczliwiej z głębi serca. No i takie ostrzeżenie na końcu, no nie wiem, ostrzeżenie, taka podpowiedź, że jak będziecie żyć razem, tak, patrzycie w jednym kierunku, to pamiętajcie, żeby zawsze cokolwiek dalej patrzeć. Dziękuję.
Intuicja inżyniera już mu podpowiadała, że to może być wybranka życia, ale nieśmiałość uniemożliwiała mu przeprowadzenie bezpośrednich prób podbicia serca Joanny. Niestety wieczór dobiegł końca, a na następne spotkanie musieli poczekać kolejne kilka miesięcy. Obraz Joasi w głowie Pawła nie dawał mu spokoju i bardzo chciał ją poznać lepiej. Więc gdy w końcu spotkali się ponownie na imprezie Stowarzyszenia Lingwistyki Rekreacyjnej, nie marnowali czasu. Wszystko płynęło naturalnie, w sposób niewymuszony i zaskakująco przyjemny. I tak zostało do dziś. A myślę, że reszta tego wieczoru jest już historią. Dzisiejszy dzień powinien w całości należeć do Joanny i Pawła, dlatego tak ważne jest, abyśmy powiedzieli jeszcze kilka więcej słów o nich samych. I nadal możecie się śmiać. Nie mogą się nasycić swoim towarzystwem. Szczególnie na początku wspólny czas mijał im w mgnieniu oka, bo w wirze pracy, konferencji, wyjazdów czasem trudno było złapać chwilę dla siebie. Gdy jednak są już razem, to lubią spędzać czas w domu ze swoimi kotami, wśród dziesiątek roślin, które kupuje Asia, no i powoli zasusza, i setek śrubek i kabli. W przerwach od głaskania kotów lubią grać w planszówki z przyjaciółmi, a dzięki namowom przyjaciela od dłuższego czasu grywają w badmintona. Potrafią też wypracować kompromis. Paweł dla Asi ogląda seriale, których nie znosi, a Asia w zamian daje się od czasu do czasu przekonać do obejrzenia anime.
Specjalne miejsce w sercach ich obojga zajmują koty. Wszystkie, które do tej pory mieli, miały imiona naznaczone lingwistyczną pasją Asi. Był predykat, argument, a teraz jest paradygmat. Najnowszy członek stada to koniugacja. Kochają koty całym sercem i lubią je rozpieszczać. Budowanie drapaków, drabinek i półek jest podobno manią Pawła, bo próbuje je wcisnąć w absolutnie każdy kąt mieszkania. Joasia o Pawle mówi, że jest najlepszym człowiekiem, jakiego zna. Zawsze jest gotowy pomóc innym, czasem umniejszy siebie, żeby inni mogli poczuć się lepiej w jego towarzystwie. Jego cierpliwość i wyrozumiałość sprawiają, że jest najlepszym przyjacielem, jakiego można sobie wymarzyć. Jako inżynier ma też dużo kreatywnych pomysłów na to, jak udoskonalić ich dom. Asia uwielbia słuchać, jak opowiada o swoich pomysłach, nawet gdy ma ich 100 na minutę. Paweł mówi, że Asia ma w sobie 100% z człowieka w człowieku. Jest bardzo troskliwa i często myśli o tym, jak może sprawić radość swoim bliskim i wywołać uśmiech na ich twarzach. Paweł twierdzi, że mógłby uczyć się od niej tego całe życie, a i tak nie byłby dobry tak jak ona, bo myślenie o innych przychodzi jej po prostu naturalnie. Paweł bardzo docenia jej dociekliwość. Imponuje mu też jej mądrość w wyrażaniu własnych poglądów i znajdowaniu właściwych słów. Najbardziej jednak podziwia jej skromność i odwagę, gdy mówi: nie wiem, ale jest to bardzo ciekawe. Uzupełniają się idealnie, jak dwa dla siebie skrojone kawałki puzli, jak yin i yang, jak dzień i noc. Gdy coś wspólnie tworzą, Paweł sprawia, że wszystko działa jak należy, a Asia dba o to, żeby to pięknie wyglądało. Gdy są razem, nic nie jest dla nich niemożliwe. Uwielbiają razem podróżować, więc w miarę przyszłości i mijającego czasu możecie się Państwo spodziewać, że będą od czasu do czasu gdzieś tam znikać z radarów na kilka tygodni. Ich ogromnym marzeniem jest kilkutygodniowa podróż do Chin, gdy tylko Asia skończy swój doktorat. Kiedyś, w nieokreślonej bliższej lub dalszej przyszłości. Po podróżach, dużych i małych, będą wracać do swojego własnego domu z onsenem. Jest to japońskie gorące źródło w formie małego przydomowego basenu, gdyby ktoś z Państwa tego po prostu nie wiedział. Paweł obiecał go Asi wybudować, więc czekamy. Planują też realizować swoje plany, które dałyby im możliwość pracować razem. I myślę, że absolutnie wszyscy im właśnie tego życzymy. Chciałabym teraz zaprosić panią Wiesławę, mamę panny młodej, która chce powiedzieć kilka słów do Joanny i Pawła. Paweł miał okazję zobaczyć swoje objawienie w jej żywiole. Joasia dużo się śmiała i mądrze mówiła o tematach,